No cześć, cześć, witajcie. Pewnie zastanawiacie się, czemu mnie tak długo nie było. I w sumie odpowiedź na to jest tylko jedna. A w sumie odpowiedzi to nie mam, po prostu jakoś przestałem. Ale staram się do tego wrócić, bo jednak jest to rzecz, którą naprawdę lubiłem, sprawiała mi ona przyjemność, a wam też to się podobało, więc w sumie czemu nie? Ten filmik będzie dosyć długi i obszerny, gęsty i trochę zaplątany. Więc polecam się wygodnie rozsiąść i zapraszam do oglądania. A więc o czym będzie film? Mikrodrama. Etap pierwszy. Kim jest Mikrocypek? A więc w skrócie, kim jest Mikrocypek? Pewnie wiele z Was wie, co to za postać. Jestem pewien, że przewinęła Wam się przed ekranem nieraz. Ale dla formalności, dla tych, którzy nie wiedzą, śpieszę z szybkim objaśnieniem szczegółów naszego bohatera. Mikrocypek to tak naprawdę Cyprian Knapiński. Ma 32 lata i choruje na rzadką chorobę łamliwości kości, przez którą ma swój charakterystyczny mikrowygląd wyodrębniający się spośród nas. Mimo że Cyprian mega wyróżnia się w tłumie, jego kariera nie wykwitła tak szybko, jakbyśmy myśleli. Pierwszy film na jego kanale został opublikowany w 2016 roku. To już 8 lat temu. Nie zbierał on dużych wyświetleń ani obserwatorów. Nagrywał dosłownie to, co było na modzie lub to, co sprawiało mu przyjemność.
Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj robimy challenge. Nie próbuj się zaśmiać.
Przez długi czas o Mikrocypku mało kto w ogóle wiedział. Jednak były niektóre sytuacje na jego live'ach, przez co jego życie w social mediach zaczęło nabierać istoty. Ludzie często wysyłali mu jakieś donaty, żeby się pośmiać, a Cypek odpowiadał na to mikroagresją lub się po prostu z tego śmiał.
Czarek, ty chuju, opierdol jakiegoś Actimela.
Spierdalaj.
Mikesz z.
No ślepy jesteś?
Kiedy GTA, ty debilu, bo subę ci zabiorę.
No nie widzisz, że się włączasz, debilu jeden.
Dobrze, że w końcu włączyłem.
Był i jest on po prostu ikoniczną postacią, która poprawia każdemu humor, nawet nic nie robiąc. Ludzie pokochali go przez swoje rozmiary oraz charakterystyczny styl bycia. To, że miał dystans do siebie jako tako pomimo swoich wad. Po tym jak niektóre szoty zaczęły generować większe ilości wyświetleń, więcej osób zaczęło go oglądać, więcej osób zaczęło pisać do niego, żeby razem z nim streamować. Życie Mikrusa zmieniło się od tamtego momentu o 360 stopni. Od niedawna zaczął on kolaborować z jednymi z największych influencerów w Polsce, takich jak Bandura, Ginold, Kinia, Isamu i tym podobne.
Były to krótkie akcje, jednak i dla Mikrocypka, i dla reszty influencerów, którzy z nim nagrywali, były to mega duże korzyści. A Mikrus przy okazji czuł się jak Bóg. Było to widać na streamach, że miał radochę i się mu w sumie nie dziwię. Można powiedzieć, że po tych wszystkich kolabach Mikrocypek tak naprawdę jest obecnie wielki w polskich social mediach. Etap drugi. Mikrotour. Największą popularność Cypriana zdobyły szoty z live'ów prowadzonych przez Rybsona i Klaudiusza, gdzie próbuje czytać lub głowi się nad banalnymi zadaniami matematycznymi przekroju 2 + 3.
Ile to jest? 8 dodać 8.
Kurwa, nie wiem.
O, ci, dobrze. I razem.
Dymak.
Nie dyma.
Przez swoją chorobę nie mógł on uczęszczać do zwykłej szkoły, przez co ma teraz duże braki w wiedzy podstawowej. Filmy te odbiły się dużym echem, w szczególności na TikToku. Wtedy właśnie zaczął być rozpoznawalny. Jeden z dużych influencerów pod nickiem Mokry Suchar skontaktował się z Cyprianem, składając mu propozycję zrobienia wycieczki po całej Polsce. Lokalizacje, które mieli zwiedzać, macie obecnie na ekranie. Dla niego była to okazja jak z nieba. W sumie nie było nic w tym złego. Mikrus był bardzo szczęśliwy, a cała ta przejażdżka nagłośniła jego istnienie. Sam go osobiście widziałem w Poznaniu. Ogólnie cały wyjazd był bardzo udany. Zarobili z donate'ów więcej niż przypuszczali. Mikro dostał pieniądze chyba, a cel z donate'ów, tak jak ustalili, przeznaczyli na nowy wózek. Po tych wszystkich wydarzeniach Mikrus można powiedzieć, że stał się influencerem. Był już rozpoznawany dosłownie wszędzie. I nagle wkracza ona, niszczyciel dobrej zabawy. Etap trzeci. Mikrodrama. Tego tutaj będzie dużo. Oj dużo. Będzie mętlik i jedno wielkie bagno. Niestety Mikrocypek nie stał za długo w świetle szczęścia. Trzeba zaznaczyć, że Mikrocypek ma problem z nawiązywaniem relacji damsko-męskich, więc mega mnie to zaskoczyło, kiedy dowiedziałem się, że poznał jedną dziewczynę, pseudopartnerkę. Nie znam jej imienia ani nazwiska, ale po jej niku z social mediów mogę powiedzieć, że ma na imię Kasia. Była nagłą miłością w życiu Mikrocypka. Typiara nie wiadomo skąd, ma 20 lat i rzekomo zakochała się w 12 lat starszym od siebie niepełnosprawnym facecie, który nie umie czytać ani liczyć, ale za to ma fame. Śmierdziało mi to od samego początku. To nie tak, że nie wierzę, że takie miłości nie istnieją, ale tutaj mi to mega śmierdziało, bo pojawiła się nagle po dużym skoku popularności Cypka.
I moje przypuszczenia niestety były słuszne. Zaczęli ogłaszać, że są razem, wstawiać filmiki, jak się przytulają, trzymają za ręce i nawet ogłaszają, że mają mikroplany na ślub, a Cyprian obecnie zbiera na zorganizowanie tej oto imprezy.
No głównym powodem, dla którego wszyscy byli źli na tą twoją koleżankę, której nie chcę obrażać, no to było to, że ona odpaliła z tobą live'a i reklamowała tam jakiegoś swojego drugiego TikToka, zbierała pieniądze i reklamowała tego łysego z tyłu, nie?
Ej, halo. Ja, ej, halo.
AC Mikrocypka, 5 złotych.
Wypromowała mnie.
No i właśnie, i przez to, że skłamałeś o tym, że niby nie wiedziałeś, no to ludzie odbiegli od tego tematu najważniejszego.
Ty a frajerska za do seksuologa smaciarzu Y.
Nie. Ale ja nie wiedziałem, że ona ma założonego TikToka. Rozumiecie?
Ale że ten nie miał, że ten łysy z tyłu nie miał założonego TikToka, nie wiedziałeś?
Nie wiedziałem.
Niektórzy próbowali kontaktować się z ojcem Kasi, a tutaj oto właśnie odpowiedź jego na jedną z tych wiadomości.
Dobra, drugi śledczy napisał, jako autorytet córki osoba, która od jej początku kariery jakoś ją wspiera, może powinien pan się zainteresować, czy pańska córka i prawdziwy chłopak zostaną teraz zniszczeni przez internet za wykorzystanie Cypriana. I patą głosówkę, no nie? Słuchaj się. Słuchaj się.
Ziomeczku, pan Cyprian ma 32 lata. Dajcie panu Cyprianowi żyć. Jak wy żyjecie, młodzieży, to i również pan Cyprian chce żyć, 32-letni osobnik, a również moja córka, która ma lat 20, również chce żyć. Nie wpierdalajcie się w nic. Zrozumcie, że oni się bawią dobrze, że się śmieją i to z was się śmieją. A wy się nakręcacie i tą durnotę nie rozumiecie tego wszystkiego. TikTok jest zabawowy, nie trzeba płakać, tylko się bawić. Nie pierdolić bzdury, tylko normalnie żyć. Jesteś zdrowy? Masz ręce? To jak ci TikTok nie pasuje lub moja córka, to wypierdalaj z platformy i zapierdalaj do Biedronki na robotę.
O co chodzi? O co kurwa chodzi, no nie?
Widać, że pewnie dziewczyna nagadała swojemu tatusiowi jakąś inną totalnie historię, albo po prostu on sam nie potrafi pojąć powagi sytuacji. Nie zawsze TikTok jest tylko do zabawy, to nie jest plac zabaw do małych dzieci. Oczywiście jest to platforma przeznaczona głównie do rozrywki, ale jednak można na niej zarabiać i dla niektórych jest to po prostu praca, tak jak dla Mikrocypka. I nie można tego chować za słowem zabawa, jakbyśmy byli małymi dziećmi i byśmy się pokłócili i byśmy mieli sobie zaraz podać rękę, bo nie tak to wygląda.
Sam pan mówi, że pańska córka ma 20 lat, Mikrocypek ma 32, no a tutaj doszło do wykorzystania osoby niepełnosprawnej, manipulacji i tym podobne. Niby, dobra, Mikrocypek dobrowolnie się na to zgodził, ale to nie zmienia faktu, że pańska córka zachowała się totalnie nie okej. Ogólny sam fakt wykorzystywania takiej sytuacji dla własnych korzyści jest po prostu skandaliczny. Kłamanie Mikrocypkowi w żywe oczy, to, że się go kocha, naprawdę tylko mówiąc to po to, żeby zgarnąć jakiś tam banknot. Uwaga z ostatniej chwili. W momencie, w którym montuję ten film, pojawił się na koncie Kasi film odnoszący się do całej sytuacji. No to co? Lecimy go analizować. Tutaj, by the way, jest filmik przed w ogóle wstawieniem tej odpowiedzi, chyba zanim zorientowała się, że to się wybiło na taką dużą skalę. Pewnie myślała sobie tutaj, ale jestem zajebista, wykorzystałam niepełnosprawnego człowieka dla pieniędzy. O.
Ja pierdolę! Ale jestem zajebisty!
Cześć kochani. Mamy sobie chyba <laughs> sporo do wyjaśnienia. W tym filmiku nie będę pokazywała wszystkich dowodów, nie będę się ze wszystkiego tłumaczyła, na spokojnie.
Nie rozumiem, są tobie postawione ogromne zarzuty, bardzo dużo osób cię hejtuje, a ty nie chcesz się odnosić do wszystkiego, tylko do części? Dobra, lecimy dalej.
Chcę jedynie dać Wam znać, że powinniście trochę bardziej weryfikować wszystkie informacje i może ktoś też powinien zainteresować się tym, jak to wygląda z mojej strony. Ponieważ niestety, ale w dniu dzisiejszym widziałam shot na TikToku, w którym Cypek mówił swojemu koledze przez telefon, iż nie wiedział, że ja mam chłopaka, myślał, że ja przyjadę sama i pójdziemy sobie na randkę. Zacznijmy od tego, że Cypka poznałam na live na TikToku. Łączyliśmy się, słuchajcie, dosyć rzadko, ale któregoś dnia, kiedy się połączyliśmy właśnie na bitewkę, Cypek zapytał się mnie, czy nie chciałabym się z nim poznać prywatnie i popisać na Messengerze. I również od razu zaproponował mi przyjazd do niego. Ja powiedziałam mu, że najprawdopodobniej nie będę mogła przyjechać z racji, iż mój chłopak pracuje. No i byłaby to ciężka sprawa, aby mój chłopak mógł wziąć sobie jakieś wolne. Po zakończeniu live'a przypomniało mi się, że w kwietniu mam urodziny, a mój chłopak ma również w tym miesiącu urlop. Także będziemy się mogli jednak u Cypka zjawić. To też od razu zaczęliśmy o tym pisać na Instagramie, jak i na Messengerze. Wspomnę jeszcze i przypomnę, że o moim chłopaku wspominałam Cypkowi jeszcze podczas live'a na żywo, przy wszystkich ludziach. Dobrze, więc lecimy, kochani, dalej. Chciałabym teraz Wam pokazać dowody na to, że Cypek wiedział o tym, że przyjadę z chłopakiem i już w lutym. Pokażę Wam głosówki z datą i z godziną.
Co, dzwoniliście wczoraj tam, czy nie?
Bardzo fajnie, bo już się nie mogę doczekać.
Okej, tutaj masz plusa, bo Mikrocypek faktycznie skłamał, mówił nieprawdę, faktycznie miał o tym wiedzę, co udowadniają właśnie te filmy, które przedstawiłaś na nagraniu. Dokładnie widziałaś, że Mikrocypek jest łatwowierny, nawet wysyłając mu takie małe serduszka i w ogóle pisząc w taki sposób i nie reagując na takie głosówki, które on ci wysyłał, rzekomo niemiłosne, ale miłosne, on po prostu się przez ten czas zaczął coraz bardziej podpalać. O, na przykład tak jak ten przykład z tym dobranoc, no kurde, i no, Mikrocypka raczej takie coś by podgrzewało, podpalało, on jeszcze bardziej większą chęć ma przez to, bo czuje jakieś tam ciepłe uczucie, które ty mu nadajesz. Zwróćmy uwagę też na to, że podczas streamów, które razem z nim robiłaś, trzymałaś go za ręce, dawałaś się dotykać, przytulać, a twój chłopak siedział z boku i oglądał streama ze swojego telefonu. Patrzył, czy kasa się zgadza. Więc co to cię tu usprawiedliwia? Twój chłopak nie miał do tego problemu, że dajesz się obmacowywać jakiemuś w ogóle totalnie randomowemu typowi za wyświetlenia i kasę? Takie zachowanie trochę jak dziwka, no dajesz się dotykać po to, żeby tylko zebrać kasę.
Na dzisiaj to tyle, słuchajcie. Chciałabym Wam pokazać więcej, ale chcę jeszcze troszeczkę się uspokoić i zrobić to wszystko na spokojnie, ponieważ tak jak mówię, na bardzo wiele rzeczy mam dowodów.
Jeżeli masz tyle dowodów, to radzę je przedstawić jak najszybciej, a ja postaram się na nie odnieść. Nie rozumiem, jak się gada na taki temat, to trzeba wyciągnąć wszystkie kluczowe wnioski, a nie tylko jakiś tam punkt. Okej, stwierdziłaś fakt, że Mikrocypek faktycznie skłamał odnośnie twojego chłopaka, mówiąc, że nic o tym nie wiedział. Wiedział i to udowodniłaś. Super.
Nie chcę po prostu być teraz, wiecie, możecie mnie lubić, możecie sobie myśleć o mnie, co chcecie, ale chociaż nie chciałabym, aby jakieś plotki na mój temat chodziły, które nie są prawdą.
Mikrocypek ostatnio na streamie przyznał się do swoich błędów, powiedział rzekomo całą prawdę, przynajmniej mam taką nadzieję, że nas znowu nie skłamał. I też potwierdził ten punkt, że skłamał w tym momencie i mówił, że faktycznie wiedział o tym, że jest twoim chłopakiem. Ogólnie cała ta sytuacja i ta twoja odpowiedź wygląda trochę jak na spontana robiąca, tylko żeby uratować swoją dupę od konsekwencji.
Ty mi się oświadczysz? Kochanie!
Nie widziałem tego.
I on teraz zbiera pieniądze niby na ten ślub, tak?
Tak.
Będziesz dobrze?
Tak! Tak!
Widać, że laska dosłownie ciśnie z niego bekę. Nie wierzy w to, że on to mówi na serio, ale kasa się będzie zgadzać, więc no ciśniemy dalej, nie? Cypek miał z nią live'y, trzymali się za ręce i mówili... <clears throat> Dobra, sorry, ona mówiła, żeby wysyłali donaty.
Została okłamana, że nie miało być żadnych live'ów, a ci siedli na tym zapierdzianym łóżku i żebrali o obserwacje i kasę, oczywiście nie na koncie Cypka, tylko u nich, chcąc zyskać jak największe korzyści.
Z tego, co się dowiedziałem podczas pobytu w jakimś tam hotelu, Kasia zapytała się Cypriana, czy może podpiąć swój link do donate'ów u niego na Twitchu. Mikrocypek, zaślepiony miłością aka zauroczeniem, zgodził się na to, po czym tego żałował. Zgarnęła pewnie na nim, <clears throat> no pewnie jakąś niezłą sumkę, nie? Krótko mówiąc, wykorzystała niepełnosprawnego człowieka do własnych korzyści. Jak nisko, kurwa, trzeba upaść.
Nawet jeśli to jakiś prank,
Ja pierdolę, nawet Tipli swoje. Dobra, to ona jest jakaś. Ej, dobra, to jest popierdolone, tak szczerze, nie?
Rozumiem, robić live z mikrocypkiem, prowadzić z nim content, robić z nim jakiekolwiek współpracę, ale nigdy przenigdy nie grać nikomu na emocjach. Cyprian do tego jest jeszcze bardzo łatwy do manipulacji. Dlatego też nie widział wad swojej partnerki i dawał jej się ruchać. A co do ruchania? Dużo osób twierdzi, że jest on erotomanem i w sumie tego nie neguje. Każdy chyba wie o jego historii z pewną stroną dla dorosłych. <clears throat> Ale w sumie trzeba zrozumieć, że facet ma 32 lata i pewnie nigdy nie zaliczył. Dlatego też pewnie go tak, no, ciśnie do tego. Ja go też nie chcę usprawiedliwiać do tych swoich zachowań właśnie w ten sposób. Ale szczerze to sam nie wiem, jakbym się czuł w takim wieku, nigdy tego nie przeżywając. W sumie to nie mam pewności, czy serio to robił, czy nie, ale wydaje mi się, że raczej nie. Mikrus też gadał, że cały ten związek miał być od samego początku na niby, ale wydaje mi się, że to tylko scenariusz, który napisali, żeby zabezpieczyć się w razie takiej akcji jak teraz. Przynajmniej tak mi się tylko wydaje. Ona zaproponowała mu jakiś tajemniczy myk, a Cyprian oślepiony robił wszystko i na wszystko się zgadzał, bo a tu dostał przytulasa, a tu buziaczka i tym podobne, no wiecie, o co chodzi. Wracając do Łysego, okazało się, że jest chłopakiem Kasi. Cyprian twierdził, że on nic nie wiedział, po czym powiedział, że jednak wiedział, że to jej chłopak, lecz próbował odbić ją od niego, żeby była tylko jego.
No, skoro ona narobiła ci nadziei, tak jak no było powiedziane, to no ale ona od początku mówiła ci, że ma chłopaka. Więc no jak to było?
Bo myślałem, że ma śledzi sama. A mówi, że albo sama, albo z chłopakiem.
No nie no, bo tam w głosówkach było, że mówi, że jej chłopak będzie miał wolne, ona wtedy też ma urodziny, to wpadną. To od początku raczej tam było, że przyjadą we dwójkę.
W sensie, ja pierdolę, wy nie wiecie, o co chodzi. Pomyślałem, że wiesz, że ona zostawi tego kurwa łysego i pójdzie ze mną, nie?
No, powiem, no trochę chujowe zagranie, nie? Pamiętaj jedną zasadę. Nigdy nie tyka się zajętej laski. Ale dobra, tobie chyba możemy darować, co nie? Możemy? Czy nie? Możemy? Była akcja po niby zerwaniu ich dwojga. Kasia zaczęła męczyć rodzinę Mikrocypka. Chodziła za babcią Cypriana po ulicach i sklepach, rycząc i płacząc, robiąc im wszystkim wstyd na dzielni.
Tam po masło tego patrzę, ona stoi nade mną i wyje. Ryczy i niebogłosy. Ja mówię, co ty teraz robisz? Czy mogę z panią porozmawiać? Ja mówię, tu teraz, w tej chwili? Ona mówi, nie. Czy Kinga jest u mnie? Czy możemy wejść tutaj?
A się kilka ciebie byłem.
Ja nie wiedziałam, gdzie mam się schować.
No, babcia poszła po prostu do sklepów na zakupy, a ta typiara za nią łaziła po sklepie,
I zaczęła płakać.
płakała, narobiła takiego wstydu, a później no jakby nigdy nic się nie stało i no bo babcia ogólnie już nie chciała, żeby ona przychodziła do Cypriana, bo widziała, jak Cyprianowi jest ciężko.
Później rzekomo wparowała ze swoim chłopem bez pozwolenia do domu Cypka, rycząc, po czym zapytała go o pieniądze. Akcja manipulacji. Pierw ryczy, by ofiara okazała skruchę, po czym o coś prosi, by zwiększyć szanse powodzenia. Okazało się, że konto bankowe tej laski zostało zamrożone z całymi środkami, które podebrała z live'ów Cypka, ale teraz jest pytanie, czy można jej to zabrać. W sumie Mikrocypek zezwolił na to, dał zgodę, żeby mogła podać swój link do donate'ów. No w sumie Cypek teraz musi to przetrawić, no bo on dobrowolnie sam się pod tym podpisał i sam jej dał tą kasę. A ona to bezczelnie wykorzystała. Niestety, twoja taktyka, Kasiu, była krótka. Co z tego, że masz te pieniądze, nie wiem ile, na przykład 10 tysięcy. Jak każdy w necie cię dosłownie jebie za to, co zrobiłaś. Przypuszczam, że pewnie twoi znajomi odrywają od ciebie kontakt, jak teraz widzą, jaką naprawdę osobą jesteś. W całej tej sytuacji oszołomiony bohater skłamał swoich najlepszych przyjaciół na korzyści tej laski, albo po prostu bał się konsekwencji. Niestety nie umie on się uczyć na błędach. Musimy zaakceptować fakt, że Mikrocypek jest po prostu w małym, lecz dorosłym ciele z umysłem pryszczatego skurwysynka z gimnazjum. Boi się śmiertelnie swoich błędów, jakie popełnia, nie umie ich przyjąć na klatę, a kiedy ktoś wypowiada się za niego, to stoi zamurowany jak ja w podstawówce u Dyra, kiedy coś przeskrobałem. Wracając do zamrożenia konta Kasi, to chyba się zdenerwowała i chce odzyskać jak najszybciej swoje, w cudzysłowie, mikrocypka pieniądze, susząc mu tym głowę i modląc się, że kolejna manipulacja na niego zadziała. Znajomi Mikrocypka niby mu wybaczyli, przeprosił on za swoje czyny, jednak z Klaudiuszem nie jest już tak kolorowo. Nie wiem do końca, co tam się stało, ale wydaje się, że ta relacja raczej już nie będzie miała jakiegoś przyszłego spawu.
Każdy odradza mu ponowne kontaktowanie się z Kasią i zalecają oderwanie z nią totalnie kontaktu, bo jest to po prostu zgnita osoba. Teraz zadajmy sobie pytanie. Etap czwarty. Czy Cyprian kłamie?
O Boziu, Boziu, Boziu.
Mikrocypek wypowiedział się dwa razy i każda z jego odpowiedzi była podobna, lecz lekko się od siebie różniła. Czy Mikrus na streamie ze znajomymi znowu kłamał? Czy znowu zrobił ten sam błąd? Czy kiedyś nauczy się na własnych błędach? Jeśli skłamał, czy to oznacza koniec kariery Mikrocypka? W sumie to rozumiem, każdy stara mu się pomóc, a on jak debil robi same niesłuszne decyzje, wyzywając wszystkich, którzy oddali mu serce i wrzuca ich rady na śmietnik, idąc głosem jakiejś suczy, która tylko potraktowała go jak psa. Mówi, że musi odejść z TikToka, na jakiś czas ochłonąć, bo życie mu się wali. Ja stoję w przekonaniu, że teraz Mikrus był szczery i powiedział całą prawdę, ale nie jestem w 100% pewny po wszystkich kłamstwach, które już powiedział. Nie wiadomo w sumie, co teraz jest prawdą, a co nie. Jeżeli chodzi o przerwę Mikrocypka, nie wydaje mi się, że będzie ona długa. Jednak TikTok i Twitch to jedno z jego najbardziej ulubionych zajęć, więc za długo raczej bez tego nie wytrzyma. Jeżeli to konieczne, niech pójdzie na terapię i się wypłacze i wygada. Może mu to coś pomoże. Streszczając całą historię. Mikrus został wykorzystany przez jakąś laskę dla korzyści finansowych. Zagrała mu na uczuciach jak na skrzypcach, a przez to, że Mikrocypek jest łatwowierny, na wszystko się zgadzał i nie widział w tym problemu. Okłamał on swoich kumpli, by być z tym fałszywym pajacem, przez co dużo z nich odwróciło się od niego. Miejmy nadzieję, że wyciągnie z tego lekcję życia, lecz wątpię, bo nie wydaje mi się, żeby Mikrocypek kiedykolwiek wyciągnął jakąś lekcję życia. Życzę, z całego serca życzę, że jeszcze do nas wróci Mikrocypek, bo jestem serio jego wielkim fanem, oglądam go jeszcze od momentu, zanim był taką gwiazdą jak teraz. No miejmy nadzieję, że będzie ok. Laska niech dostanie karę, na jaką kurwa zasługuje. Nie polecam jednak wypisywania i gnębienia innych ludzi, by nie zniżać się do takiego samego poziomu co ona. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję i zapraszam do wyczekiwania na kolejny materiał.
Dobra, Cypek. Bo ja mam pytanie, czy przez to, że ty 32 kontaktów z kobietami, to czy ty miałeś w głowie scenariusz, że wyjdziecie do tego hotelu, ona zostawia łysego w drugim pokoju i ty ją zaczynasz rżnąć?
<laughs> Głupi jesteś?
Nie, to jest poważne pytanie, Cypek, bo
Nie.